Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na telefonie Samsung A trzydzieści pięć możemy dodać konto Google. Także zapraszam do oglądania. Aby dodać konto Google, musimy wejść do ustawień. Także wchodzimy w ustawienia, następnie szukamy opcji o nazwie Google, klikamy i dajemy zaloguj się na konto Google. Teraz sprawdza nam dany nasz telefon. Logujemy się. Logujemy się na nasze konto. Dajemy zgadzam się. Dajemy więcej. Akceptuję. Teraz musimy chwilę poczekać. Jak widzicie, konto zostało dodane do naszego konta Google. Także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!